Siema. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak trzymam niektóre rowery z mojej kolekcji, bo już po prostu też nie mam miejsca w domu, więc trzymam w domku na drzewie, bo i tak tu nic nie trzymam, trzymam tylko materace, a tak to trzymam sobie tutaj rowerki. No i mamy tak, kolarkę Sporta, rok chyba 87, z tego co pamiętam. No, nią się bardziej będziemy zajmować w lato, taki projekt, bo ma krzywe koło. Drugim jest Jubilat dwójka, 88 rok, to jest specjalna wersja Rometa. Już ma późniejsze gripy, rączki i naklejki są już późniejsze, ale na przykład błotniki są wcześniejsze i koła też już są późniejsze, więc ten, ale rączki też już są późniejsze z tych nowszych modeli. Drugi to jest Jubilat dwójka, 89 rocznik. Jest on bardzo ładny i po prostu trzymam go tutaj. W domku jest ciepło, ale to też nie ma takiej dużej zimy, żeby można nie było trzymać je właśnie w takim pomieszczeniu jak domek na drzewie, więc tak on się prezentuje. Jedynie co mu brakuje, no to dynamo mam, więc wakacje będę montować, jak się już cieplej zrobi. No i drugi to jest Wigry trójka. Z tego co pamiętam, to chyba 79 rok. Więc no taki dość pierwsze wersje Wigry trójki. Tak on się prezentuje. No i dzięki za oglądanie, tylko tyle wam chciałem pokazać, jak trzymam tak niektóre rowery z mojej kolekcji. No, to dzięki za oglądanie, miłej niedzieli, siema!